I teraz zrobię ogon. Rozpoczynam od magicznego kółka. I teraz w magicznym kółku zrobię 6 półsłupków. Czyli mamy 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Zamykam magiczne kółko. I teraz nie łączę okrążenia oczkiem ścisłym, tylko od razu zaczynam przerabiać kolejne okrążenie. Kolejne okrążenie będę zwiększać i w każdym oczku zrobię po dwa półsłupki. Czyli wbijam się w pierwsze oczko, pod pierwsze oczko i robię tu dwa półsłupki. Będzie jeden półsłupek i drugi. Włożę znacznik, żeby wiedzieć, gdzie rozpoczęłam okrążenie. I teraz w kolejnych oczkach robię po dwa półsłupki. Mam już zrobione powiększenie, czyli w tej chwili mam 12 półsłupków, 12 oczek. I następnie kolejny rząd od trzeciego, tak naprawdę od trzeciego rzędu do 39 będę tylko powtarzać te 12 oczek, czyli od trzeciego do 39 rzędu po 12 półsłupków. I w międzyczasie, jak już się zrobię kawałek, będę wypełniać, żeby po kolei, po trochu powypełnić, że zanim, bo ogon jest dosyć długi, później będzie mi ciężko wypełnić, jak go zrobię całego, więc po jakimś czasie zrobię kawałek, wypełniam, zrobię kawałek i wypełniam. Zrobiłam już kilka rzędów ogona i tak jak mówiłam, jest dobrze go wypełnić co jakiś czas, więc wezmę, wypełnię go trochę. Nie wypełniam go tak dużo, trochę tak delikatnie, żeby był taki mięciutki, fajny.
I jak już wypełniłam, to robię kolejne rzędy. I tak wypełniamy, żeby nam to wypełnienie tutaj nie przeszkadzało. Po wykonaniu już wszystkich rzędów, w sumie teraz mam 39 rzędów, robię ostatni rząd, ostatnie okrążenie i ostatnie okrążenie to jest tylko i wyłącznie 6 zmniejszeń. Więc wykonuję teraz 6 zmniejszeń. I oczywiście wbijam się tylko w przednie nitki oczek. Pierwsze zmniejszenie, drugie, trzecie, czwarte, piąte i ostatnie, szóste. I teraz przewlekam jeszcze raz przez pętelkę nitkę, zostawiam dłuższą końcówkę, żebym mogła potem przyszyć spokojnie ogonek. I mam już gotowy ogonek. Teraz będę zszywać mi małpkę. Zacznę od głowy. Głowę zszyję. Tutaj mam buzię, wezmę i głowę. Trochę się pomyliłam, przyznaję. Ten ogonek jednak powinnam zostawić przy ciele, bo faktycznie głowa małpki idzie nie w ten sposób, <laughs> tylko w ten sposób będzie przytwierdzona do ciała, ale to nie ma problemu, można to łatwo naprawić. Otóż tutaj, za to tutaj, z tej strony, gdzie będę przyszywała teraz buzię, żeby zakryć tutaj ten koniec i tutaj tę nitkę wykorzystam jako wypełnienie do buzi. Oczywiście to nie będzie wystarczające wypełnienie, muszę tutaj dołożyć też trochę wypełniacza, ale to w trakcie jeszcze jak tu będę zszywała, sobie go dołożę. Zanim jednak tutaj przyszyję tą buzię, muszę włożyć do niej oczy. I te oczy włożę właśnie tutaj w te oczka w to miejsce, gdzie miałam w oczku, robiłam aż 5 różnych półsłupków, tak? Więc wkładam oczko bezpieczne i tu z tyłu mam już jedno oko na miejscu. Teraz drugie oko, też to samo miejsce, gdzie tutaj robiłam w jednym oczku kilka i półsłupki, i półsłupek, półsłupki, półsłupki z narzuconą nitką i słupek. I też zakładam oczko bezpieczne i mam już gotową buzię do przyszycia. Teraz nawlekę tylko nitkę i będę mogła przyszywać. Trzeba tak mniej więcej przyszyć, żeby było na środku i przystępuję do szycia. Zawsze co jakiś czas jest dobrze sobie zerknąć, czy na pewno jest dobrze wszystko, żeby w razie co, jeżeli coś wychodzi nie tak, jest nieodpowiednia, nie wiem, nieodpowiednia pozycja, wtedy jest możliwość po prostu sprucia i przeszycia od nowa. Ja sobie tutaj jednak dołożę jeszcze. Już teraz. Już trochę podprzyszyję. Będę tak właśnie zawsze kontroluję.
Skończyłam już przyszywanie buzi. Teraz przyszyję uszy. Uszy tak mniej więcej należy przyszyć, odliczając tutaj tak między 14 a 15 rzędem 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, czyli tak między tym 14 i 15 rzędem na wysokości tak mniej więcej oczu. Czyli tak tutaj. I teraz jeszcze raz odliczę. Między 14 a 15, tak mniej więcej tutaj. Dobrze. Może być tu 14. W 14 się wbiłam rząd. Teraz na przykład uważam, że jest trochę za nisko, więc mam okazję wyjąć i wezmę, przyszyję wyżej. Może tak tutaj. Dobrze, teraz będzie idealnie. I przyszywam.
Jedno ucho już mam przyszyte. To samo należy zrobić z drugim uchem. Też odliczyć tak 14-15 rzędów i przyszyć je. Mam już skończoną głowę. Teraz zacznę przyszywać ciało. Ciało, tak jak już wcześniej wspomniałam, zrobiłam błąd i ucięłam ten sznurek, który był do przyszycia głowy, ale zaraz naprawię ten błąd. Otóż wezmę w szyję włóczkę. Tu zostawię tę jedną końcówkę trochę dłuższą też. Zrobię tu supełki. Jeden supełek i drugi. I teraz tę końcówkę krótszą po prostu wszyję tutaj ciało małpki i rozwiążę mój błąd. Dobrze, i teraz przystąpię do przyszycia ciała. Ciało przyszyję tak tutaj jest troszeczkę lekko z tyłu głowy, tak postaram się tak, żeby było na środku. Zawsze ten początek przyszywania jest trochę taki bardziej skomplikowany, jest trudniej, ale już potem już tylko łatwiej. Jak już ta część, dana część już trochę się trzyma, jest już łatwiej. Sprawdzę, czy jest po środku. Tak, jest po środku, więc teraz będę przyszywać dalej.
Mam już przyszyte ciało do małpki. Tak mniej więcej to już wygląda. Teraz przyszyję ręce. Ręce będą tak z tej strony. Oczywiście tutaj trzeba pamiętać, że tu robiłam takie zmniejszenia, więc te zmniejszenia, żeby były bardziej tak z przodu. Więc teraz tak, tu przyszyję, mniej więcej właśnie tak przyszyję małpki ręce. Teraz nabieram nitkę i tutaj tak mniej więcej pod szyją. Oj, <laughs> skoczyła mi małpka.
Mam już przyszyte dwie ręce i teraz jedną nogę i jeszcze została mi się jeszcze jedna noga i już ją przyszywam. Trzeba pamiętać, żeby to wypuklenie było z przodu. Mam już przyszyte dwie nóżki. Teraz zostało mi się jeszcze do przyszycia ogonek. Tak mniej więcej tu ogonek przyszyję, tak żeby małpka mogła siadać.
I mam już gotową małpkę.